Szum fal. Piaszczysta plaża. Powiew krystalicznie czystego powietrza. Prywatny las. Rejsy statkiem. Wesołe miasteczko. Enklawa Jarosławiec by Saveinvest. Działki nad morzem w trakcie przekształcania na budowlane oraz z pełnym uzbrojeniem. Kupując działkę, projekt domu otrzymasz gratis. My doprowadzimy prąd, wodę, kanalizację. A ty odpoczywaj na własnej działce, relaksując się na tarasie, kąpiąc w ciepłej wodzie basenu, przechadzając pośród lasu lub bawiąc się z dziećmi na placu zabaw. Do największej w Europie sztucznej plaży dzieli cię jedynie tysiąc dziewięćset metrów. Obok znajdziesz stadninę koni, place zabaw, Muzeum Bursztynu, papugarnię. Jedynie tysiąc dwieście metrów dzieli cię od aquaparku z olbrzymim kompleksem basenów, dziesięcioma zjeżdżalniami, gejzerami, łaźniami. Największa sztuczna plaża w Europie jest na wyciągnięcie ręki. Pluskaj się w morzu. Zrób wypad na skuterze wodnym. Popłyń kajakiem w nieznane. Ciesz się falami, leżąc na materacu. Pospaceruj po piaszczystej, bajkowej plaży. Popłyń łódką. I zachwyć się, patrząc na tę piękną naturę, która cię otacza. Enklawa Jarosławiec by Saveinvest. Działki nad morzem w trakcie przekształcania na budowlane. tysiąc dziewięćset metrów do największej w Europie sztucznej piaszczystej plaży. Z basenem, prywatnym lasem w pobliżu aquaparku. Odpoczywaj, a my zajmiemy się przekształceniem i infrastrukturą. Dla Twojej wygody umowę zakupu podpiszesz online. Enklawa Jarosławiec by Saveinvest. Teraz możesz kupić na raty. Bez banków, bez badania zdolności. w w w kropka enklawa jarosławiec kropka p l. Zadzwoń i zarezerwuj już teraz.